Hej, hej, witajcie kochani. Dzisiaj zrobimy zapiekankę z kalafiorem i z szynką. Do zrobienia zapiekanki potrzebować będziemy 450 g kalafiora łyżeczki, 150 g dobrej jakości szynki, pół cebuli pokrojonej w kostkę, 225 g serka śmietankowego, 250 g pieczarek startych na tarce, 170 g sera cheddar też startego na tarce, 230 g kwaśnej śmietany, u mnie to jest osiemnastka, dwie łyżki oleju kokosowego i pół łyżeczki soli i 1/4 łyżeczki czarnego pieprzu. Słuchajcie, tutaj mi się gotuje już woda z solą i do tej wody dodajemy kalafior. Przykrywamy i od momentu, kiedy zacznie się gotować, jakieś 8-10 minut gotujemy kalafior. Kalafior zaczął się gotować. Ściągam pokrywkę i gotujemy. Kalafior nam się ugotował. Wyłączam gaz i wyjmujemy. Tutaj możecie przycedzić sobie na sitko albo łyżką cedzakową wyjąć kalafior na talerz. Na rozgrzaną patelnię daję tłuszcz. Dodajemy cebulkę i smażymy, aż nam się zrumieni. Cebula nam się już zrumieniła, więc wyłączam gaz. Tak. I dodaję serek, śmietanę. Tak, i jeszcze sól i pieprz. I wszystko razem mieszamy. Cebulka jeszcze i tłuszcz jest gorący, więc nam się fajnie serek i śmietana rozpuszczą. Taki sosik się zrobi. Słuchajcie, sosik nam się już zrobił fajny. Teraz wszystko razem połączymy. Wszystkie składniki. Słuchajcie, do miski sobie wsypię kalafior. Pokroiłam go sobie na mniejsze kawałki. Dodaję szynkę, pieczarki. Tak, dodajemy sosik. I wszystko ze sobą mieszamy. Tak, i przekładamy do naczynia żaroodpornego. Będziecie mieszać te składniki, to weźcie sobie większą miskę, jest o wiele wygodniej mieszać w większej misce. Ok, rozkładamy. Teraz całość posypiemy tartym serem i wkładamy do piekarnika na 25 minut. Piekarnik nagrzany do 180 stopni.
Zapiekanka nam się już upiekła, słuchajcie. Wyciągamy ją z piekarnika i posypujemy natką pietruszki. Nakładamy na talerz porcję. Słuchajcie, zapiekanka gotowa. Piekarnik na początku dałam grzanie góra-dół, a później na jakieś 10 minut przed końcem pieczenia włączyłam termoobieg. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym odcinku.